Halo, dzień dobry moi kochani, witajcie w kolejnym gniocie, w kolejnym odcinku. Znajdujemy się u mnie, tam gdzie mieszkam, w miejscowości Mullingar. Pozdrawiam Was, zapraszam Was do oglądania mojego kanału. Nazywam się Daniel. Tu jest, y, znajduje się Mullingar Sailing Club, member only. A więc nie jestem tu mile widziany. Klub żeglarski. Jesteśmy nad jeziorem w Mullingar. Jest to taka plaża. Myślałem, że coś dzisiaj do Was nagram. Jestem na przejażdżce rowerowej. Znajdujemy się siedem kilometrów od Mullingar. Są tu trasy takie bardziej polne, słabsze rowerowe. Musiałem przejechać inną drogą. Mój rower właśnie znajduje się tam. Dzisiaj chciałbym nakręcić już trzeci odcinek o tym, co Wam wcześniej mówiłem. Porównanie i życie i praca w Norwegii. O, wyjedźmy z tego. Porównanie i życie w Norwegii, część trzecia. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć, jeśli przepracowaliśmy okres pracy, jaki jest system e, socjalny w poszczególnych krajach, ile trzeba pracować, a będę porównywał Norwegię z Irlandią. E, w Norwegii pracowałem cztery i pół roku, teraz jesteśmy w Irlandii. W Irlandii też już trochę przepracowałem, łącznie z wyjazdami. A więc zaczynamy, moi drodzy, od Norwegii. Norwegia, kraj skandynawski.
Żeby dostać zasiłek, musimy odprowadzić tu odpowiednią kwotę. Ta kwota może nam zająć osiem miesięcy, żeby odprowadzić. Ona wynosi sto dziewięćdziesiąt koron, jest trochę podniesiona. To w granicach siedemnastu tysięcy euro. Musimy przepracować w danym miejscu, aby przysługiwał nam zasiłek socjalny. W sumie w niektórych miejscach może to się zmienić, bo ze względu czasów, po czasach pandemijnych może ten okres pracy być wydłużony do roku czasu. Jaką mamy wysokość zasiłku? Wysokość zasiłku jest to sześćdziesiąt cztery procent naszego zarobku w ciągu pół roku ostatniego przepracowanego. A więc łatwo policzyć, sześćdziesiąt cztery procent odejmujemy od naszej pensji i wtedy nam wychodzi, tylko przypominam, że to jest average, średnia pensja, którą zarobiliśmy pół roku. Na przykład zarabiając trzy i pół tysiąca euro albo trzy tysiące euro, w przeliczeniu dwadzieścia pięć tysięcy netto koron norweskich zarabiamy na rękę. Taka płaca minimalna na rękę po odłączeniu podatku to jest dwadzieścia pięć tysięcy koron. To na przeliczenie, na przeliczenie w koronach w euro będzie to wynosiło dwa tysiące dwieście euro. A więc łatwo policzyć, ile to będzie wynosiło. W granicach tysiąc czterysta do tysiąc pięćset euro dostaniemy zasiłek. Będzie to szesnaście siedemnaście tysięcy koron. Ja otrzymywałem zasiłek co dwa tygodnie. Co dwa tygodnie wypłacali mi zasiłek. Był to inaczej przesyłany jak tu na konto. Wypełniałem melding card. Melding card po V P N-ie stwierdzała, w jakim kraju się znajduje. To też wa-, bardzo ważne, żebyście wypełniali to na terenie Norwegii, abyście nie mieli problemy z N A V później. Yy, zasiłek był wypłacany. O, ładny widok. Zasiłek był wypłacany na konto.
Wynosił sześćdziesiąt cztery procent, tak jak wcześniej mówiłem, średniej naszej pensji. Ten zasiłek można pobierać aż dwa lata, a więc jest to okres dłuższy jak tutaj u nas w Irlandii. W Irlandii to wygląda tak, że dostajemy tygodniowo zasiłek, jest to zasiłek stary, naj-, najczęściej wypłacany w poniedziałki albo we wtorki, który obecnie wynosi dwieście czterdzieści, dwieście czterdzieści dwa euro, nie jestem pewien dokładnie. Aby otrzymać w Irlandii zasiłek, jeśli jesteśmy bezrobotni, ten zasiłek musi być po przepracowanych dwóch latach, a więc nie jest tak jak w Norwegii, że nam wystarczy osiem miesięcy przepracować, żeby dostać zasiłek, który może być kontynuowany dwa lata. Tu zasiłek w Irlandii może być najwięcej dziewięć miesięcy. Jest, a więc wiadomo, kraj skandynawski słynie z tego, że jest dla nas bardziej korzystny pod tym wpływem. Czemu wam mówię o zasiłkach? Wiadomo, że zbliża się kryzys, który to pozbawi wiele firm pracy i co wtedy? Musicie wiedzieć, w jakim danym miejscu ile wynosi zasiłek. To jest dla mnie bardzo ważne, żebyście wiedzieli, ile potrzebujecie czasu na przepracowanie. Niektórzy mogą pomyśleć w komentarzach, co on gada, przyjeżdża tu na zasiłki. Ja pracuję w tej chwili, tylko mówię wam, że sytuacja na rynku bardzo się zmieni i to będzie bardzo poważny okres, bardzo trudny okres kryzysów finansowych. O, jakiś alarm zawył. Kryzysów finansowych. Sytuacja bardzo się zmieni na rynku. A więc Irlandia jest trochę gorsza pod tym wpływem. Patrząc ceny, koszty życia i utrzymania, w Norwegii jest troszeczkę taniej. Plusem tego jest też, że w Irlandii jest język urzędowy angielski, ale Norwegowie też dobrze mówią w języku angielskim. Może być nam łatwiej z utrzymaniem, ze znalezieniem pracy innej. Wiadomo, jak pojedziemy do Norwegii, możemy pracować w firmach sprzątających, choć nie bójcie się pracy w Norwegii, ta praca nie jest wymagająca. Struktury i warunki pracy są usytuowane tym, że, no, że nie jest to trudna praca.
Już robi się zmierzch. Jest godzinie szóstej. Sami możecie porównać, który kraj do życia. Moim zdaniem, to jest tylko moje zdanie, wydaje mi się, że Norwegia ma lepsze warunki socjalne. Ten y, kraj jest bardziej hojny. Mimo tego, że możemy na przykład tu w sklepie i znaleźć pracę, która nie może być mniej fizyczna.